Tym razem na celownik bierzemy Superdruga. No już wam powiem na wstępie, że było bardzo dobrze. Tutaj na dzień dobry ta oto rzecz sprzedaje się po 22 funty, 5,50 cena zakupu. Bierzemy. Dobry początek, idziemy dalej. No tych sporo sprzedałem ostatnio. Tutaj macie ile. Sprzedają się całkiem bardzo dobrze. Tutaj panie wiedzą, ile to kosztuje, także zaraz wam pokażę, za ile się to sprzedało. 4,28 to aż nie do wiary, że taka cena za to. Sprawdźmy ten Viviscal, także zobaczcie, jaka cena sprzedaży. 25 funtów zysku na sztuce. I reszta się jeszcze nie dodała, jeden się już sprzedał. Idziemy dalej. O, tu miałem problem z zasięgiem. Tu, gdzie stałem, nie było zasięgu, a tam, gdzie przed chwilą pokazałem, właśnie był zasięg. W dalszym ciągu produkty Gillette i również farby do włosów dla pań są na promocji, także jak ktoś szuka, to warto się wybrać do lokalnego Superdruga. Bardzo możliwe, że jeszcze się nie sprzedały. Kolejna rzecz, na której wpadło sporo kasy ostatnio, zobaczmy. Tutaj ten produkt Brauna, kiedyś go pokazywałem, był w Tesco za 27. Trochę żałuję, bo wszyscy się wyprzedali i w tym momencie sprzedaje się on po 6 dyszek, tak żeby byłyby 4 dychy na sztuce. Ale i tak wpadło sporo kasy, także nie ma co płakać. Było jeszcze masę innych produktów, ale to może pokażę w kolejnych odcinkach. Zostaw obsa, pozdro.